Witam wszystkich w takim materiale dodatkowym, w którym spróbujemy zdobyć... O kurde, nie! W którym spróbujemy zdobyć ten przedmiot, który tam możecie dojrzeć w tle. Ale... To nie tu. Do niego chyba tędy trzeba dojść. O, tu jest. Okej. Okay. Bo jak tam próbowałem zeskoczyć, wiecie, to niestety spadałem. Wydaje mi się, że trzeba jakoś tędy pójść. Czyli tędy na pewno się dojdzie, tylko pytanie jest, czy mnie ten golem nie zabije. Mi się nie chce w kółko tego powtarzać. Ja go spróbuję może z łuku dziabnąć. Zobaczymy, najpierw trzeba tam dojść. Jak widzicie, tam jest e, moje ciało, moja krew, bo tam poprzednio zginąłem. Bo niestety dałem źle kroka i spadłem. Dobra, teraz trzeba tu uważać. Tu gdzieś będzie spadek. Okay, odzyskamy duszę, żeby nas nie myliło. Tutaj cały czas mogę iść. O, tutaj nie mogę iść, właśnie. Kurde, nigdzie tu nie mogę iść? O, Jesus. Czekajcie, ale gdzieś tam te płatki spadają przecież. Tutaj. O kurde, jakie to jest dziwne. Tędy chyba mogę iść. Kurde, ale ja stoję dziwnie. Wiecie? Ja spróbuję tego golema ubić z łuku, a co się tam będę? Tylko nie wiem, czy ja nie spadnę. Prędzej. Oho. O ile w ogóle będę go mógł ubić. Mogę, super. Czekajcie, może on tu przybiegnie i spadnie. Byłoby super.
O kurde. Ła! On nie spadł. Fuck. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, ja muszę wracać. Kurde, myślałem, że on spadnie. Ej, ale nie jest źle wam powiem. Tutaj mogę się z nim bić. Wiecie, ja nawet sobie tutaj wejdę. Kurde. Myślałem, że on może spadnie. Zobaczcie, w ogóle <laughs> jak ta droga fajnie wygląda. Czy on tu wejdzie? Kurde, wejdzie. Fuck. Trochę gorsza sprawa. Kurde, ja się tu blokuję. Tak. Okej, załatwiony. Super. I teraz sobie wrócimy. O, nie tu. Czekajcie. E, tutaj. I dojdziemy do naszego skarbu. Zmienię sobie na pryzmat. Mi się udało po tej ścieżce wrócić. I teraz, żeby tam dojść. Nie wiem, czy ten golem się odradza, czy nie, tak szczerze wam powiem. Jezu, jak ja biegnę na krawędzi. Okej. Dobra. Rzucamy pryzmat dalej, żeby się upewnić, czy możemy iść. A jak widzicie, ścieżka nie jest wcale prosta. Ja mam tylko nadzieję, że tam nie zginę, jak wejdę, wiecie? Bo jak tam zeskakiwałem, to się ześlizgnąłem tak jakby. O, widzieliście? Kurde. Tutaj jest. Twórcy to są jednak trolle.
Tu chyba już będę mógł pójść. Tylko żeby nie spaść. Nie. Super. Czyli trzeba jednak było e, zrobić to tak. I grudka niebieskiego tytanitu. Wow, super. I to wszystko. Bo jak stamtąd e, zeskakiwałem, dwa razy spróbowałem, to niestety się nie udało. I e, zginąłem, bo po prostu ześlizgnąłem się, wiecie, w dół. A tutaj jednak jak stąd przyszliśmy, to e, się udało. No i co? Skarb zdobyty. To chciałem pokazać w tym filmiku. Zobaczcie, e, jak ta droga fajnie wygląda. E, utworzona przez ten pryzmat. E, tak, chciałem pokazać tylko to, więc jeżeli odcinek się podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, e, co sądzicie e, o tej drodze z tego pryzmatu. No i e, do zobaczenia e, w następnych odcinkach, a zatem Wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia i cześć!